Kochani widzowie, R jak reżyser. Nie trzeba tutaj mówić zbyt wielu rzeczy, bez niego nie byłoby spektaklu. Mamy tutaj w teatrze wspaniałego solistę, reżysera Bernarda Szyca. Mówi się, że reżyseria to składanie wielu puzli w jedną całość. Czy to prawda?
Oczywiście. Każde inne porównanie do klocków czy jakiejkolwiek innej układanki jest adekwatne do tego, co się robi w teatrze. No, spektakl teatralny, ktokolwiek widział, no, składa się z bardzo wielu elementów, które trzeba poskładać w jedną spójną całość, która jest efektem końcowym tej pracy.
Wielu osobom może się wydawać, że reżyser ma wizję i do niej dąży. Czy to rzeczywiście tak wygląda i jeżeli tak, to ile z tej wizji zostaje na końcu?
No, to różnie bywa. No, ta wizja też zależy od wyobraźni. Jak czasem wyobraźnia jest zbyt wybujała albo nierealna, jeśli chodzi o możliwości, o środki, którymi dysponuje język przekazu teatralnego, no to może być rozczarowany, że nie udało się osiągnąć tego, co się zamierzało. Ale jeżeli obracamy się w realnych naszych możliwościach, środkach, tym, czym dysponujemy, no to ja z satysfakcją i z przyjemnością mogę powiedzieć, że to, co robiłem tutaj w teatrze, to przekroczyło moje wcześniejsze wyobrażenia. Prawie zawsze dostawałem więcej, niż sobie zakładałem.
No właśnie, reżyseria to przede wszystkim popis wyobraźni, czy cechy, których trzeba się wyuczyć, pewne elementy, których trzeba się nauczyć.
No, jedno i drugie. To, co jest takim warsztatem w tej robocie, musi być zachowane i no, poza to się dużo nie wyskoczy. No, piękną umiejętnością jest, jeżeli nawet z ubogich środków wykreuje się właśnie przez pomysł, przez wizję, przez no, złożenie różnych talentów coś, co jest, no daj Boże, piękne, zachwycające, kreatywne, co budzi zachwyt.
Skąd czerpać inspirację?
No, Tych źródeł, bodźców jest bardzo dużo. Każdy ma inne. No ale w takiej pracy jak u nas, no to zawsze bywa podstawą, bywa literatura, albo już gotowy scenariusz, bywa aktor, na którego ma się pomysł i chce się z nim coś zrobić, albo bardzo często to jest potrzeba. Po prostu w repertuarze teatru potrzeba takiego spektaklu i proszę go wymyślić i zrobić tak, żeby był jak najlepszy dla publiczności i żeby dobrze służył i teatrowi, czyli żeby aktorzy mieli przyjemność grania w nim, i publiczność, która jest nieodzownym elementem teatru.
Jakie są obowiązki reżysera od momentu pojawienia się tytułu po premierę?
No tego jest sporo, bo reżyser odpowiada za całość. Tak jak mówiliśmy na początku, te puzzle, te klocki, no to ich jest bardzo dużo. Zwłaszcza w takim teatrze jak nasz, teatr muzyczny, tak jak opera, a jeszcze bardziej teraz współczesny teatr musicalowy, posługuje się bardzo wieloma elementami, od tych podstawowych, czyli scenariusza jakiejś literatury, dramaturgii, pracy z aktorem, ustawienia tych scen, u nas całej warstwy muzycznej, zarówno indywidualnej, solistycznej, jak i chórowej, orkiestry, ruchowej, czyli tego wszystkiego, co jest związanego z tańcem, przez plastykę, scenografię, zmiany tej scenografii, światło, akustykę. Teraz bardzo popularne są projekcje. To wszystko trzeba zgrabnie połączyć, żeby miało logikę i sens. I współpracownicy, dobór współpracowników, obsady, to są rzeczy, nad którymi musi zapanować reżyser w taki sposób, żeby dało się to przeprowadzić. To jest bardzo ważne. Właśnie dobór osób, z którymi się współpracuje. I to, co też powiedziałem, że bardzo często to zaskakuje, bo jak są kreatywni i dobrzy w swoim fachu, to jest szansa powodzenia tego. No, żeby to wszystko pozbierać na koniec, bo w ostateczności No, za całość odpowiada reżyser i tak jak na początku reżyser ma prawie że wszystko w głowie i musi to rozdysponować, te swoje pomysły, czasami tylko propozycje pomysłów albo jakieś zalążki, czy jakieś tropy, które się podaje, no to w miarę rozwoju pracy nad spektaklem już i aktorzy, i wszyscy inni realizatorzy nabywają coraz większej wiedzy i coraz bardziej w tej swojej dziedzinie dysponują i mają większą wiedzę o tym niż reżyser. No, takie, potem w pewnym etapie jest taka funkcja reżysera, o której mówił kiedyś Krzysztof Kieślowski, zapytany, o kim tam właściwie jest reżyser, on powiedział, no to jest ktoś taki, który wszystkim pomaga.
Ile czasu zajmuje reżyserowi stworzenie spektaklu, powiedzmy widowiska trzygodzinnego około na dużej scenie?
Jeżeli jest gotowy scenariusz, no to też prace koncepcyjne doboru realizatorów i obsady. Jak się dobrze trafi, no to może być dosyć szybki proces, ale jeżeli nie jest to takie proste, jak chociażby w ostatnim spektaklu, który robiłem, Hairspray, gdzie potrzebowaliśmy obsady ciemnoskórej, więc to dosyć długo trwało. A potem sama realizacja dużego musicalu też zależy od sprawności zespołu. Tutaj ukłony w stronę naszego, moich kolegów, aktorów, tancerzy i muzyków, którzy są bardzo sprawni. Czasowo to jest taki termin, który jest uzależniony w teatrze od tego, jak się pracuje. Jeżeli robimy na przykład w wakacje, kiedy nie ma repertuaru, no to gdzieś 2 miesiące potrzeba. A jeżeli gramy i te próby są tylko o jednej porze, na przykład rano, no to odpowiednio więcej, ale no minimum to jest gdzieś 60 prób.
Jest pan reżyserem, ale też aktorem. Jak się reżyseruje sztukę, znając tą drugą perspektywę?
No tu mogę powiedzieć, że to na pewno ułatwia, ponieważ samemu się to przechodziło, samemu jest się po tej drugiej stronie i łatwiej zrozumieć kolegę, który w tym czasie jest reżyserowany, od którego wymaga się spełnienia tych założeń, tych zadań, które w danej scenie są potrzebne. Na pewno trzeba mieć też zrozumienie co do tego, że jest taka rozbieżność, taka podstawowa rozbieżność, że reżyser chce bardzo szybko efektu i wymaga od aktora, żeby był gotowy i prawie że natychmiast, żeby pokazał mu efekt. A aktor jakby się opiera, prosi o więcej czasu, bo potrzebuje to wszystko przemyśleć, jakoś ustawić to sobie, poczekać, dojrzeć i tu jest taki pewien zgrzyt czasami na próbach, no, który w moim wypadku łatwiej mi zrozumieć, no bo często bywam po drugiej stronie. I dokładnie z tym się spotykam i moja reakcja jest dokładnie taka sama.
A właśnie, jak to jest być, oprócz tego elementu, o którym Pan wspominał, reżyserowanym przez kogoś innego jako aktor?
No to też zależy przez kogo. Teatr to jest spotkanie, to jest spotkanie dwojga ludzi, widz i aktor, ale w pracy no to jest aktor, mój partner. Moim partnerem też jest reżyser, który stawia mi wymagania co do tego, co sobie założył i co chce osiągnąć, czy co chcemy osiągnąć razem. Bywa tak, że to ułatwia komunikację, kiedy jest dobre porozumienie, no ale czasami utrudnia, bo jak nie ma tego porozumienia, jesteśmy na innych płaszczyznach, to takie doświadczenie reżyserskie czasami się odzywa, będąc na scenie i jakby się chciało wyręczyć tego reżysera albo mu podpowiadać, jak to zrobić, to z kolei nie każdy zawsze dobrze przyjmuje i woli, żeby w tę jego działkę aż tak nie ingerować. Trzeba po prostu wyczuć sytuację i No, zobaczyć, z kim się pracuje i jaka opcja relacji i zachowania wobec siebie jest w tej pracy najlepsza.
Na koniec wróćmy do spotkania. Aktor widz, reżyser widz, człowiek pracujący w teatrze od wielu, wielu, wielu lat, a widz. Jak osoba pracująca w teatrze non-stop od wielu lat radzi sobie z 9. już miesiącem braku tego widza na widowni w zasadzie?
No, jak dla wszystkich, to jest sytuacja, no raz, która spadła na nas w sposób nieoczekiwany. U nas tutaj w Teatrze Muzycznym jest tym bardziej taka no, odczuwalna, ponieważ ten sezon i to, co się stało od marca do teraz, do grudnia, było planowanym okresem wyjątkowej intensywności pracy. No i naraz wszystko zostało zatrzymane. I tak jak może troszkę na początku było czegoś takiego, że to wystopowanie można było odebrać nawet jako coś dobrego przez chwilę. Ja nie mówię tutaj o wirusie, o chorobach, o tym, tylko po prostu przy tak intensywnej pracy, jaka była w naszym teatrze i co się zapowiadało, to było takie już na granicy naszych możliwości. I naraz stajemy, więc może dla niektórych było pewnym wytchnieniem, oddechem. No ale to wiadomo, to nie może trwać długo, bo jeżeli ktoś ma w sobie naprawdę taką naturę aktora czy człowieka teatru, no to wiadomo, że teatr bez widza nie istnieje. No to pragnie tego. To wszystko, co jest w zamian, te wszystkie działania online, no są tylko taką działalnością zastępczą. No jest dobrze, to też jest jakieś nowe doświadczenie, ale no nikt z nas nie traktuje tego jako równoległej działalności. To jest tylko na chwilę. Dobrze robimy to, ale tęsknota za publicznością jest ogromna. Nam się udało zagrać nawet sporo spektakli w październiku.
No to jak po tej przerwie od marca pierwszy raz poszła kurtyna w górę w marcu, no to i potem spektakl się kończył, no to zarówno i u widzów, jak i u aktorów, no to wzruszenie, które było, no było niekłamane. Tam poszły łzy takie, które były jak najbardziej naturalne i nie chodziło o aplauz, do którego na szczęście jesteśmy przyzwyczajeni i który też tutaj dostaliśmy, chociaż od tych 25%, ale sama ta sytuacja ponownego spotkania no, wywołała tak duże emocje.
Czeka pan na kolejne spotkanie?
No, z największym utęsknieniem, po to robimy teraz kolejną rzecz, koncert, który się pewnie nie odbędzie ostatniego grudnia, czyli koncert sylwestrowy i noworoczny. Ale mamy go, przygotowujemy i czekamy, jak to się mówi, pod parą, <laughs> żeby tylko go odpalić. I do jak najszybszego spotkania w naszym teatrze.